Cześć, witajcie, z tej strony Buzkaa i słuchajcie, bo mam dla was parę informacji. Znajdujemy się oczywiście na Castplayu, jak wiecie albo nie wiecie jeszcze, niedługo będzie druga edycja, więc za, jakby o tym za chwilę. Co pięćdziesiąt łapek pod tym filmem losujemy rangę V I P a, więc jeśli chcecie V I P a za darmo, to wystarczy zostawić łapkę w górę i nic więcej. Możecie dzięki temu zgarnąć V I P a. No w sumie wypadałoby, żebyście też zostawili komentarz ze swoim nickiem, bo nie będę wiedział, komu dać tak naprawdę tego V I P a. Start będzie w piątek o godzinie dziewiętnastej, więc wszystkich zapraszam, bo będzie przedłużany stream w piątek. Dawno nie było nawet streamów, więc myślę, że to jest odpowiedni moment, żeby sobie zrobić takiego streama. I słuchajcie, żeby wam tutaj nie zanudzać, przedstawię wam parę takich informacji, co się zmieniło na serwerze Castplay, bo jak wiecie, pierwszą edycję grałem i drugą również zamierzam sobie zagrać. Jeżeli chodzi o Nether, znajdziemy tutaj spawnery, które mają jakby cztery takie lokalizacje, natomiast one się co, co pół godziny zmieniają i maksymalnie dwa mogą być aktywne. Ja nawet nie będę tutaj za wiele latał, żeby wam nie pokazać, gdzie to jest, bo mógłbym sobie to sprawdzić, ale oczywiście tego nie zrobię. Będzie można zobaczyć to, do, że tak powiem, dopiero na starcie serwera. Dodatkowo, jeżeli chodzi o początek edycji, to warto być w topce, bo za pierwsze topki na przykład czasu online, więc wystarczy wejść na serwer, można zgarnąć pakiet, który w sklepie, no, troszeczkę kosztuje, no nie powiem, że nie. Także jeśli chodzi o to, to myślę, że to jest całkiem spoko. Przejdziemy teraz do kolejnego świata, którym jest End, Warp End. I myślę, że... Oj, czekajcie, muszę iść na spawn najpierw, żeby przejść do Endu. I tutaj w Endzie mamy takie super jajko. Zrespimy sobie teraz smoka. I jak widzicie... Oj, dobra, tu jest... O kurde, on ma taką inną teksturę. Ja myślałem, że to będzie taki latający, a to jest chyba trochę przerobione. No, szczerze powiedziawszy, jestem tutaj całkiem zaskoczony. Niestety G M A nie mogę, a nie wiem, czy z łapki bym go ubił. No tak, Vanish. Jestem na Vanishu. To czy on będzie mnie mógł uderzyć? No chyba tak go z łapki nie zbiję, bo by to zajęło mega du- dużo czasu. Ale generalnie z takiego smoka dropią szóstki, dropi elytra na przykład i pełno innych rzeczy, więc myślę, że warto będzie takiego smoka ubić. I no jestem całkiem zaskoczony. Myślałem naprawdę, że to będzie defaultowy smok, a jest to smok, który po prostu no idzie za nami, tak? On tutaj chyba mnie widzi i sobie idzie do mnie i będzie mnie uderzał. Ja jest, oczywiście mam tutaj goda, więc mi nic nie robi, no ale jak możecie się domyślić, nie będzie to takie łatwe to przeżyć, <laughs> szczególnie tym oddechem jego. No jest to ciekawe, nie powiem, że nie. Jeśli chodzi o sam system gildii i sam system rankingu, jeśli jakaś gildia będzie chciała, e, że tak powiem, założyć gildię i być top jeden gildii, jak widzicie, mamy tylko gildię Kopa i gildię Test aktualnie na tabie, no to będziecie musieli chyba brać udział w wojnach, tak mi się wydaje, ponieważ aż trzysta punktów będziecie mogli zdobyć, jeśli chodzi o wojny. Natomiast trzysta punktów przysługuje gildii tylko, która oczywiście podbije inną gildię. Jeśli na przykład spróbujecie podbijać inną gildię, ale wam się nie uda, zyskacie tylko siedemdziesiąt procent tych trzystu. Natomiast jeśli w ogóle nie spróbujecie podbić gildii, ale na przykład będziecie wygrywać we fragach, to zdobędziecie pięćdziesiąt procent tych punktów. Także myślę, że tutaj, że tak powiem, trochę więcej te gildie, znaczy te wojny gildii mogą znaczyć, bo jeśli będą tak wpływać na ranking, jeśli chodzi o topkę, no to może faktycznie gracze będą o ten ranking bardziej walczyć. No, to zobaczymy już na edycji tak naprawdę. Jeżeli chodzi o craftingi, zmieniony został crafting totemu i zmieniony został crafting Horusa. Tak wyglądają one teraz. Na tej edycji również odbędzie się event na budowanie. Będzie on związany bezpośrednio z mundialem, bo wiecie, teraz jest mundial, będą grać w piłkę. Ja akurat fanem piłki nożnej nie jestem, ale jeśli wy jesteście, to możecie zbudować na przykład stadion i coś wygrać. Więcej informacji będzie już niedługo na Discordzie. Discord oczywiście znajdziecie w opisie i tam no niedługo zostaną ogłoszone nagrody. Mam nadzieję, że widzimy się w piątek o godzinie dziewiętnastej. Będzie przedłużany stream z mojej strony, zobaczymy, ile on potrwa. E, no może dam jakiś dziwny przelicznik, jakiś mega duży, żeby trochę dłużej posiedzieć z wami. Zobaczymy. Także to by było na tyle. Pamiętajcie o łapce w górę i komentarzu ze swoim nickiem. Co pięćdziesiąt łapek losujemy V I P a.